A teraz chciałbym, drodzy Państwo, jeszcze powrócić, tak, Bogdan, mówiłeś o tym amoku, którego nie możemy zrozumieć. Ja też go nie mogę zrozumieć, Bogdan. Ja też go nie mogę zrozumieć i też się zastanawiam, czy moja głowa jest zdrowa, że ja to tak to widzę. No oczywiście mówię to pół żartem, pół serio. I drugie pytanie sobie zadaję, żeby tak proste rzeczy sprawiały taki problem. No nie mogę pojąć, przecież Żeleński się w ogóle z niczym nie kryje, przecież on wprost mówi. On wprost mówi o tych kwestiach, on wprost mówi o banderyzmie. Za jego czasów to wszystko jest, moi drodzy, tak samo. Mało tego, jeszcze zrobili sobie film, który niewiele się różni od rzeczywistości, jakby ktoś wiedział. Do tego stopnia jest to perfidne. My mamy na naszym terenie wyjątkowo dużo przykładów i dalej tego nie widzimy. I teraz tak, jeżeli, to jeszcze muszę powtórzyć, nie przytulimy się, tak jak to powinno być, w szczególności dzisiaj do Rosji, która nam nic nie zrobiła, a już za czasów putinowskich to w ogóle nie ma o czym mówić, same tylko korzyści mieliśmy, to przepadniemy, bo mamy tylko dwie strony. Zgniły Zachód korporacyjny, który nas wyzyskuje od dziesiątek lat i niszczy, gdzie niedługo będziecie już nawet bez majtek. I Putin, który proponuje powrót do cywilizacji. Więc w tym przypadku wybór jest dla mnie bez nawet najmniejszego zastanowienia. A te manipulacje propagandowe, to ja się pytam, z której strony one są? Właśnie ciągle z tego samego medium, które wy w swojej większości zaufaliście i zostaliście bez niczego. Dalej chcecie ufać tym mediom? No przecież to jest skaranie boskie. To ja wam przeczytam, pozwolisz, Bogdan, bo to jest bardzo istotne. A teraz garść trudnych pytań do oszołomów i zmanipulowanych. Oczywiście nie każdy, kto myśli, to nie jest do niego. Ale ten, który idzie w zaparte, jak najbardziej. Niech sobie to weźmie do serca. Bo tu się toczy walka o nasze życie, nie o pieniądze. Jeśli ty również boisz się Rusków, uważasz Putina za krwiożerczą bestię, masz przekonanie, że to Rosja łamie prawo na Ukrainie, a nie Zachód, przeczytaj poniższe pytania i sam sobie odpowiedz, kto to wszystko robi.
Czy są Rosjanami panowie Soros, Sak, autorzy planu Balcerowicza, którzy wyprowadzili z Polski kilkaset miliardów dolarów? Czy to może za prośbą lub pomysłem innych Rosjan Polska dokonała po 80 roku tej transformacji ustrojowej i gospodarczej, której efekty widzimy do dzisiaj? Przypomnę, lojalka podpisana przez Jaruzelskiego. Tak, moi drodzy. Następnie, czy to Rosjanie za marne grosze wykupywali perły polskiego przemysłu? Czy to z winy Rosjan pozbyliśmy się naszego przemysłu włókienniczego, chemicznego, tekstylnego, farmaceutycznego, budowlanego, elektronicznego, kopalnianego, hutniczego, obronnego, transportowego, telekomunikacyjnego, stoczniowego i wielu innych? Czy do was to dochodzi ta ilość? To i tak jest mało. Czy to Rosjanie wykupili polskie zakłady pracy za kilka procent ich faktycznej wartości, aby je pozamykać, zwolnić ludzi i wywieźć sprzęt za granicę? Czy to Rosjanie wykupili polskie banki i czy to rosyjskie banki obecnie wysycają z Polaków ich ciężko zarobione pieniądze w tej neokolonii zwanej trzeciej RP? Czy to Rosjanie kazali nam zalewać szyby kopalniane, aby nigdy więcej ich już nie użytkować? Czy to Rosjanie kazali pozbyć się naszych cukrowni? Czy to Rosjanie zniszczyli nasze rolnictwo i rybołówstwo? Czy to Rosjanie kazali wprowadzać i podwyższać zbrodnicze podatki oraz nie pozwalają na ich obniżkę? Czy to Rosjanie wydają wiążące dla Polski tysiące kretyńskich dyrektyw niszczących resztki naszej gospodarki? Czy to Rosjanie wprowadzili do naszego kraju 50 hipermarketów, które nie odprowadzają ani grosza do skarbu państwa? Czy to Rosjanie mają pretensje terytorialne w stosunku do nas i czy to oni wykupują ogromne połacie polskiej ziemi, szczególnie na Warmii i Mazurach? Ja przypomnę, w 80. latach, bo to jest ważne, Kuligow zadzwonił do Gieremka i Mazowieckiego, proponując, by sobie odebrali Lwów. Czy to Rosjanie? To Rosjanie proponowali. Tym razem to Rosjanie proponowali. Następnie, czy to Rosjanie każą nam odprowadzać rocznie 100 miliardów składki członkowskiej? Czy to Rosjanie zniszczyli, a następnie przymierzają się do wykupienia polskiej kolei? Czy to Rosjanie chcą prywatyzować nasze lasy? To, co nam zostało, razem oczywiście ze złożami jeszcze. <laughs> Czy to Rosjanie wykupili nasze wodociągi i elektrownie? Wodociągi są w rękach od dawna moi drodzy, firmy izraelskiej, a nie rosyjskiej. Dlatego uważajcie przy piciu. Czy to Rosjanie zniszczyli wojsko polskie, doprowadzają do stanu, w którym na 100 tysięcy ludzi przypada około 10 tysięcy prawdziwych, potrafiących cokolwiek żołnierzy. Oni nie potrafią, ale już tak napisane jest. Niewiele potrafią, bo skąd mają się nauczyć? Oni będą tylko i wyłącznie mięsem armatnim. Ale to nie Rosjanie. Doprowadzili do tego. Czy to Rosjanie roszczą sobie prawo do decydowania o naszej przyszłości, często wbrew naszej konstytucji i prawom uchwalanym w naszym kraju? Czy to Rosjanie wysyłali naszych żołnierzy na głupie wojny w Iraku i Afganistanie? Czy to Rosjanie wysyłają naszych żołnierzy do Libii, Czadu czy Mali, by walczyli o ich roszczenia do obecnych tam złóż i złota i ropy? To są wojny dla korporacji. Rosjanie tego nie robią. Poza jednym Afganistanem wtedy. Ale to nie było za Putina, moi drodzy. To nie było za Putina. Czy to na potrzeby Rosjan utworzono GROM? Czy to do Rosjan pielgrzymują wszyscy polscy politycy, by kiwać się pod murami Kremla, obiecując strategiczne partnerstwo szefom rosyjskiego wywiadu? Czy to Rosjanie mają w posiadaniu patenty na GMO i zmuszają nas do prowadzenia tej trucizny? Czy to Rosjanie zmuszali nas do kupowania szczepień na świńską czy ptasią grypę? Tam jeszcze było kilka innych. Czy to Rosjanie spryskują chemikalia nad naszymi głowami i wzruszają ramionami na fakt, że wymiera przez to światowa populacja pszczół? Przypominam, jeżeli pszczoły wymrą, oni o tym dobrze wiedzą i są zabezpieczeni. Będzie po nas. Będzie po nas. I jak już powiedziałem, sterują pogodą w 100%. Nie ma w tym żadnego problemu. Czy to Rosjanie? Czy to Rosjanie panoszą się po naszym kraju, roszcząc sobie prawa do wszystkiego, co się im podoba? Przypomnę, wojska amerykańskie i brytyjskie są wyłączone spod prawa polskiego. Robią co chcą i w tych okolicach, gdzie stacjonują, są gwałty i również do morderstw dochodzi.
To nie jest przypadek. A wiecie dlaczego? To ja wam powiem. Dlatego, że wojsko amerykańskie, te dzikusy, ci, którzy nie mają żadnej tożsamości, tylko są karmieni propagandą, ćpają. Zwyczajnie ćpają. Tam nie ma problemu z tym. Ich nikt nie sprawdzi, bo są wyjęci spod prawa. Piją i ćpają. Więc robią, co chcą. I nikt ich nie zatrzyma. Rozumiecie? Wszystko jest zamiatane pod dywan. Czy to Rosjanie? To ja wam przypomnę. Jak Rosjanie stacjonowali w Polsce, była kultura. I wiele osób starszych wam to potwierdzi. Jeżeli ktokolwiek się dopuścił najmniejszych rzeczy, najmniejszych, ja nie mówię o takich, co mówią Amerykanie, to nie wchodziło w rachubę, miał od razu więzienie. Od razu miał więzienie. I ci, co pamiętają te czasy, te wojska, wspominają naprawdę bez żadnego jakiegokolwiek ale. Nie było tego, co robią Amerykanie. Czy to paszporty Rosjan upoważniają do odzyskiwania kamienic lub ziemi ornej? No pytam się, bo mi się wydaje, że pan Jaki by nam tu mógł odpowiedzieć, który stworzył tak pięknie ten swój komitet do odzyskiwania kamienic i innych rzeczy. To była dopiero parodia, oskarżyciel. A jakie wyniki rewelacyjne. No cóż, jeszcze więcej ukradziono. Przy tej komisji jeszcze więcej. No, pod latarnią najciemniej, prawda? No po to zostało to stworzone. To już po prostu plucie w 100% Polakom w twarz. Czy to GRU kręci się po naszym kraju żołnierzami uzbrojonymi w broń maszynową, z wycieczkami młodych Rosjan, którym pokazuje się miejsca kaźni Rosjan i polskich morderców? To ja się pytam, bo skończyłem właśnie to. Czy to Rosjanie? Przypominacie sobie Oświęcim. Już zapomnieliście, po co pamiętać, tak? Grupy młodych, czosnkowych, jak przyjeżdżali, już nie chcieli wynajmować im hoteli. A wiecie dlaczego? Bo stan tych hoteli po opuszczeniu nadawał się do generalnego remontu, gdzie mało kto to chciał wziąć, bo wszystko było wymazane fekaliami. Nie boję się tego stwierdzenia, to jest prawda. I na to jest pełno dowodów. Zobaczcie sobie programy, jest pełno tego. Tylko trzeba chcieć wejść, to są dokumenty.
Ale Wojtku, jedno pytanie. Mówiłeś o tych